Ty jesteś królem, Panie, w naszym sercu. W Tobie nasza siła, w Tobie nasza moc. Ty, który rządzisz niebem i ziemią, z Tobą nie boimy się niczego. Ty jesteś królem na wieki, na zawsze. W Twojej ręce nasze życie, nasza przyszłość. W Twoim imieniu wznosimy nasze serca. Ty, Panie, jesteś naszym królem. Ty jesteś królem, Ty panujesz w nas. Twoja miłość prowadzi nas przez życie. Jesteś światłem w ciemności, naszą nadzieją. W Tobie odnajdujemy pełnię pokoju. Jesteś królem na wieki, na zawsze. W Twojej ręce nasze życie, nasza przyszłość. W Twoim imieniu wznosimy nasze serca. Ty, Panie, jesteś naszym królem. Ty jesteś królem, Ty panujesz w nas. Twoja miłość prowadzi nas przez życie. Jesteś światłem w ciemności, naszą nadzieją. W Tobie odnajdujemy pełnię pokoju. Jesteś królem na wieki, na zawsze. W Twojej ręce nasze życie, nasza przyszłość. W Twoim imieniu wznosimy nasze serca. Ty, Panie, jesteś naszym królem. Moc. Zasiadasz na tronie w niebie, o Panie. Prowadzisz nas, nie zostawiasz nas samych. Ty jesteś królem, naszą obroną. Z Tobą każdy dzień staje się nowym początkiem. Ostatni raz. Ty jesteś królem na wieki, na zawsze. W Twojej ręce nasze życie, nasza przyszłość. W Twoim imieniu wznosimy nasze serca. Ty, Panie, jesteś naszym królem. Zasiadasz na tronie w niebie, o Panie. Prowadzisz nas, nie zostawiasz nas samych. Ty jesteś królem, naszą obroną. Z Tobą każdy dzień staje się nowym początkiem. Ostatni raz. Ty jesteś królem na wieki, na zawsze. W Twojej ręce nasze życie, nasza przyszłość. W Twoim imieniu wznosimy nasze serca. Ty, Panie, jesteś naszym królem.